Na początku była droga. Droga zaś przemieniła się w rzekę, która rozlała się na cały wszechświat, rozdając nienarodzonym ich własną legendę.
Mija, czy Simon zawsze był taki szpetny?
Radosne serce mieści w sobie cały świat, ale dorastający w ciemności może odnaleźć w sobie zamiłowanie do nocy. Jaki smutny człowiek.
Skąd wiesz?
Jego oczy nie widzą, a serce nie czuje.
Dlaczego?
Chce zgłębić tajemnicę życia. To poruszanie się we mgle.
Boję się, Mija.
Czego?
Czuję, że spotka mnie tu coś bardzo niedobrego.
Pewnego dnia sam zapragniesz tego świata. Poczuć go, pocierpieć, pokochać, znienawidzić. Być jego częścią, choć przez chwilę.
Może uda im się uciec.
Pierwszy musisz odnaleźć to, co ciebie szuka.
Ja też chcę wędrować po świecie drugiego człowieka.
Myślisz, że będziesz miał dość siły dla was obojga?
Czy to prawdziwe sny?
To tylko wspomnienia.
Czy oni żyją śniąc?
Przebudzenie to powrót z cudownym ciężarem niezwykłych darów i chęcią urzeczywistnienia ich większą niż niebo.
Nie lubię tego miejsca.
Dlaczego?
Wydarzyło się tutaj coś bardzo złego.
Skąd wiesz?
Widziałem.
To dlaczego tu przychodzisz?
Bo mnie potrzebuje.
Szepczą o nas.
Wiem.
Myślisz, że znajdzie się tu dla mnie miejsce?
Gdzie jesteś?
Nie chcę tam iść.
No, no, no po, powiedz, gdzie jesteś.
Rozmawiaj ze mną jak z samą sobą.
Nic nie widzę.
Nie chcę tu być.
To początki i końce. Boją się,
Czego?
że ulegną i wyrzekną się swoich marzeń. A gdy tak się stanie, na jakiś czas doznają ulgi, pozornego zadowolenia. Jednak pewnego spokojnego niedzielnego popołudnia zapukają do nich wygnane marzenia, zniszczone i wycieńczone morderczą wędrówką, przepełnione nienawiścią, chęcią zemsty. I zostaną w nich już na zawsze, czyniąc powietrze tak dławiącym, że jedyne czego będą pragnąć, to zobaczyć dzień swojej śmierci. I pobiegną za nimi, ile sił jak dziecko biegnące za ukochanym latawcem.
Są nieprzeniknione, maleńkie istoty pragnące stłumić serce wszechświata. Oto cała tajemnica.
Nieprawda, dokąd one idą?
Do wnętrza świata.
Po co?
Chcą, by ich poczuł.
I zobaczył.
Nie, tylko poczuł.
To wszystko, czym jestem.
Ludzie noszący w sobie tajemnicę.
O czym myślisz?
O zapachu. Pachnie tajemnicą. Zimny wiatr, śpiewający ptak, śmiech diabła, triumf dobra, sny aniołów, myśli umarłych, łkanie kamienia.
Sekretne ścieżki. Ludzie będący w stanie zrozumieć i kontrolować zjawiska nieosiągalne dla zwykłych śmiertelników, stając się ich częścią.
Pragnienia milkną. Niemowlę przestało płakać. Cały świat usnął i nastała chwila tak wielkiej ciszy, jakby cały wszechświat przestał istnieć. Zbudź się i zmień swoje sny.
Luiza. Jestem...
Wiem, kim pan jest. Czytam pańskie książki.
Co się stało?
Ale już ich nie czytaj. One są...
Bezużyteczne.
To tylko jeden z miliona pokoi.
Właśnie tak wyobrażałem sobie twoją twarz.
Cieszę się.
Jedna myśl potrafi zmienić losy świata.